Rynek pracy. Czy będą zwolnienia, czy raczej rynek poszukuje pracowników? Czy rynek pracodawcy, czy rynek pracownika? Te pytania co jakiś czas wracają, a szczególnie w okresach letnich, kiedy też pojawia się praca sezonowa. No właśnie, jak ona wpływa na nasz rynek? Między innymi o to zapytam mojego gościa. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, Szymon Glonek, Forsal.pl, obiektywnie o biznesie, a ze mną w studio Andrzej Kubisiak, Polski Instytut Ekonomiczny. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W 2024 roku straszono, że rynek pracy się mocno zmienia, że przedsiębiorcy zaciskają pasa, że tutaj będzie jakaś fala zwolnień. Nawet trochę kampania prezydencka początkowo te wątki przemycała. No, dane pokazują, że tak nie jest.
No, mieliśmy taki dosyć emocjonalny 2024 rok, jeżeli chodzi o narrację wokół rynku pracy, bo faktycznie był taki swoisty medialny serial pod tytułem Zwolnienia grupowe i właściwie co tydzień, co dwa tygodnie pojawiały się jakieś kolejne informacje, że tutaj firma 1000 osób zwalnia, tam 2000. I był taki bardzo silny fokus na to, że gdzie się pojawiają te zwolnienia grupowe. No i gdy podsumujemy sobie cały 2024 rok, no to faktycznie tych zwolnień grupowych mieliśmy więcej niż wcześniej, bo to było 35 tysięcy zgłoszeń, jeżeli chodzi o zwolnienia grupowe. Natomiast no, trzeba sobie jasno powiedzieć, że w relacji do całego rynku pracy, no to nie jest wartość, która powinna jakoś budzić tutaj takie alarmistyczne tytuły, jak się pojawiały, że rynek pracy się zawala. Pamiętajmy, że w Polsce na koniec ubiegłego roku pracowało ponad 17 milionów osób, więc mówimy tutaj o promilach zatrudnieniowych. Natomiast to, czego często te informacje nie podawały, do tej drugiej strony medalu, bo tam, gdzie się pojawiają zwolnienia, też się pojawiają kreacje nowych miejsc pracy. I oczywiście te dwa zjawiska nie muszą występować równolegle, jeżeli chodzi o branżę czy na rozkładzie terytorialnym, ale niedawno pojawił się taki raport przygotowany przez Główny Urząd Statystyczny, który podsumował 24 rok na rynku pracy, jeżeli chodzi o tworzone miejsca pracy i likwidowane. No i bilans jest absolutnie pozytywny, bo gdy porównamy sobie liczbę nowo wytworzonych miejsc pracy i tych zlikwidowanych, to bilans to jest ponad 200 tysięcy na plus, jeżeli chodzi o zwiększenie poziomów potencjalnego zatrudnienia. I jednocześnie no, mamy do czynienia z sytuacją, gdzie gdy spojrzymy sobie już na poszczególne PKD firm po stronie takiej sektorowo-branżowej, to właściwie nie mamy takiego PKD, w którym ta relacja byłaby negatywna i ujemna. Najtrudniej sytuacja dzisiaj wygląda po stronie przemysłu, to jest zresztą największy dzisiaj pracodawca w Polsce, ale tam też ten bilans był dodatni. Natomiast gdy spojrzymy na ten sektor bardziej usługowy, no to widzimy, że tam w ogóle ta relacja jest dużo, dużo korzystniejsza.
To ja zapytam, skąd się mogą brać takie obawy? No bo Rzeczywiście pojawiały się takie doniesienia medialne, ale one też chyba były wynikiem obaw społecznych, tak? No i czy to jest tak, że Polacy, nie wiem, pamiętają lata 90. i tą falę bezrobocia, która się przetoczyła, czy początek nawet XXI wieku i obawiamy się, że jeśli cokolwiek się dzieje na świecie, coś, co może burzyć porządek, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, no to właśnie będą zwolnienia i...
To są takie dwa demony gospodarcze, które siedzą w nas jako społeczeństwie. Jedno to jest inflacja, która na poziomie tej hiperinflacji zawitała do naszego kraju na początku lat 90. i to jest taki mechanizm, który jest bardzo mocno zakorzeniony, szczególnie w tym pokoleniu osób, które wówczas wchodziły w dorosłość bądź miały jakieś oszczędności, pierwsze prace. A drugim tym demonem jest właśnie bezrobocie, które przez właściwie całe lata 90. i później przez dużą część lat 2000 jakby no, kreowało jakby ten obraz polskiej gospodarki. Mniej więcej od dekady wiemy, że z problemem bezrobocia aż takiego dużego wyzwania już nie mamy i długoterminowo mieć już nie będziemy mieć. Co nie zmienia faktu, że to był dosyć ciekawy fenomen, że w 2024 roku i na początku 2025 wytyczaliśmy pewne historyczne minima, jeżeli chodzi o statystykę bezrobocia, a w tym samym czasie, gdy Główny Urząd Statystyczny na potrzeby badania koniunktury konsumenckiej pytał Polaków, czy obawiają się wzrostu bezrobocia, to odsetek obawiających się o wzrost bezrobocia rósł bardzo radykalnie i gdy w 2024 roku na początku to było niespełna 20% badanych, którzy obawiali się wzrostu bezrobocia, to kończyliśmy ubiegły rok z wynikami powyżej 40%, co by pokazywało, że te obawy przed bezrobociem, ten przekaz medialny, który szedł z informacjami o tym, że część firm wychodzi z kraju, że część firm robi masowe zwolnienia, nie pokazując tej strony nowych rekrutacji, no przebił się do opinii publicznej, był nośny. Wiemy, że w mediach jest taka stara dobra zasada, że bad news is a good news, więc tam, gdzie pojawiają się te informacje negatywne, to one niosą się bardziej w świat, budzą większe emocje. No i to zdaje się, że napędziło popularność tej tezy, że na rynku pracy dzieje się coś złego w warunkach, kiedy obiektywne dane tego nie potwierdzały. No ale znów jest ta taka stara prawda, że plotka powtórzona wiele razy niesie się dużo szybciej niż prawda, która później to zweryfikuje.
Mhm. Powiedział pan o tym, że w przemyśle rzeczywiście były ruchy, no bo były właśnie restrukturyzacje, czy likwidacje stanowisk, czy bardziej reorganizacje?
Mamy tutaj kilka jakby elementów, które się nakładają na siebie, bo z jednej strony musimy pamiętać oczywiście o tym, że mamy za sobą serię kryzysów i to kryzysów poważnych, bo zarówno kryzys pandemiczny, kryzys energetyczny, który bezpośrednio mocno uderzył w przemysł. Mieliśmy oczywiście konsekwencje agresji rosyjskiej na Ukrainę, która wywołała później wątki też inflacyjne i te kolejne fale, jeżeli chodzi o wzrost kosztów zarówno po stronie przedsiębiorstw, a później już społecznych. No i mieliśmy też po drodze jeszcze kryzys podażowy, który dzisiaj mam wrażenie, że już jest mało wspominany. Więc tych elementów było kilka. Ostatnie tygodnie i miesiące to jest jeszcze kwestia wojny handlowej na świecie, więc gdy nałożymy sobie cały ten obrazek i na sytuację przedsiębiorstw, to widzimy, że marże w firmach słabną i to jest element też, który było widać dosyć wyraźnie w ubiegłym roku. Firmy są pod dużą presją niedoboru popytu i to tego głównie popytu zagranicznego. Z drugiej strony rosną im koszty, między innymi koszty pracy, które są wynikiem też presji inflacyjnej, która się po prostu też pojawiła.
No i rekordowych podwyżek, jeśli chodzi o pensję minimalną.
Więc to wszystko się ze sobą zazębia i te firmy dodatkowo wiedzą, że otoczenie jest takie, że bezrobocie jest bardzo niskie, a długoterminowo mamy trendy depopulacyjne i po prostu kandydatów na rynku będzie tylko coraz mniej. Więc firmy, czy są w lepszej, czy gorszej koniunkturze, starają się chomikować zatrudnienie, trzymać tyle, na ile mogą zatrudnienie, czekając na poprawę tej strony popytowej, żeby moce produkcyjne były w razie czego gotowe. Z drugiej strony, gdy rosną im koszty kadrowe, no to puchną budżety nawet przy zachowaniu obecnych wolumenów zatrudnieniowych. To przełożyło się na relatywnie niski popyt na pracę, bo gdy spojrzymy na odsetek wakatów w polskiej gospodarce, no to on jest jednym z najniższych w Unii Europejskiej. Mamy jednocześnie taką sytuację, gdzie mamy rekordowo niskie poziomy bezrobocia i jeden z najniższych poziomów wakatów w gospodarce, co występuje jednocześnie. Jesteśmy pod tym względem wyjątkowym krajem, mówiąc z angielskiego takim outlierem, jeżeli chodzi o trendy, które możemy obserwować w innych krajach, więc jest tutaj taka sytuacja dosyć niespotykana, że firmy nie generują zbyt wielu tych nowych miejsc pracy, co oczywiście jest odczuwane po stronie kandydatów, którzy no mówią, kiedyś było łatwiej znaleźć zatrudnienie, tych ofert było więcej, jest większa konkurencja, bo CV więcej spływa do firm, które poszukują kandydatów, więc takie ogólne odczucie w stosunku do tego, co było jeszcze kilka lat temu, jest słabsze.
Czy fluktuacja na rynku jest mniejsza, tak?
Tak, ten sentyment też na rynku pracy jest gorszy, ta pozycja negocjacyjna nie jest tak silna, jak była chociażby w okresie odbudowy popandemicznej. Więc mamy tutaj do czynienia z pewnymi perturbacjami, zmianami. Dodatkowo mamy do czynienia z sytuacją, gdzie część firm może podejmować decyzję o wychodzeniu z polskiego rynku, czy to ze względów problemów własnych, bo część firm, pamiętajmy, że w centralach też mają swoje wyzwania i problemy i mogą po prostu opuszczać nasz rynek. Część decyduje się na relokację, na przykład do tańszych krajów, do Indii, do Rumunii czy do innych krajów spoza Unii Europejskiej, no, tnąc czysto koszty. Natomiast to akurat są zjawiska, którymi mam wrażenie, że my z perspektywy takiej makro i z perspektywy też przyszłościowej powinniśmy się mniej przejmować, no bo to jest taki trochę wyścig do dołu, tak? Na optymalizację kosztowe to z perspektywy długoterminowej naszej rozwojowej, gospodarczej nie jest Wyścig, który my powinniśmy naprawdę brać udział. No i jest jeszcze trzeci element, czyli kwestia zmian wewnętrznych w firmach po stronie implementacji technologicznej, czyli z jednej strony automatyzacja pracy, z drugiej strony adopcja AI. I wydaje mi się, że ten czynnik AI też jest bardzo istotny, bo 2023-2024 rok to był trochę taki okres hype'u, gdzie wiele firm, liderów opinii zachłysnęło się perspektywami AI, a za tą narracją też idą obawy. Jakby jest sączona taka narracja, że to może przynieść masowe zwolnienia i bezrobocie, czego w Polsce absolutnie nie doświadczamy i nie widzimy na tym etapie.
No to AI chyba mocno, a przynajmniej w takim, no właśnie, w takiej legendzie, która się tworzy, dotyczy informatyków, bo przez wiele, wiele lat, no myślę, że około 10, mówiło się w Polsce, jak chcesz zrobić karierę, kończ informatykę, będziesz szybko awansował, dostaniesz duże pieniądze, tam już były mityczne pensje od razu po studiach idące w naście albo i 10 tysięcy złotych. A od jakiegoś czasu mówi się, no nie, moment, chwila, ten rynek już się kończy, bo AI przejmie i zacznie pisać kody, albo już pisze kody i informatycy, no kończy się to Eldorado.
No to jest trochę bardziej złożony obszar, ale jeżeli wejdziemy sobie tylko w ten jeden segment rynku, to faktycznie tam AI może najbardziej zamieszać, bo to jest technologia, która po pierwsze wymaga kompetencji cyfrowych, a one tam są, więc osoby, które miałyby przejąć to narzędzie i wykorzystywać to narzędzie do optymalizacji procesów, tam jest największy potencjał do tego, bo też pracownicy są najlepiej do tego przystosowani. Z drugiej strony mamy też pewne procesy restrukturyzacyjne, które w ogóle w tym segmencie widać po okresie pandemii i gdy się spojrzy na zatrudnienie w tych największych big techach amerykańskich, blue chipach, no to mamy też tam dosyć jasno wskazane, że no po covidzie po prostu zaciągnęły te firmy za dużo pracowników, zbyt optymistycznie podeszły do wielu procesów. Ten trend przełożył się też na światowy sektor informatyczny i no, widać było tą korektę, ona cały czas postępuje, ale faktycznie w tym segmencie AI może w największym stopniu namieszać. Dlaczego ja mówię, że dzisiaj w Polsce jeszcze tak bardzo nie miesza? To dlatego, że w Polsce, i tu mamy najświeższe dane niestety z ubiegłego roku, one już mogą być nieco przestarzałe, ale dane GUS-u, które podaje też Eurostat, mówią o tym, że niespełna 6% firm w Polsce korzysta w ogóle z technologii AI. To daje nam przedostatnie miejsce w Unii Europejskiej. Wyprzedzamy w tym zestawieniu tylko Rumunię. To jest 2 razy niższy wynik niż średnia europejska, więc żeby AI mogło zastępować pracę ludzką, no musi być bardziej upowszechnione.
My w Polskim Instytucie Ekonomicznym przeprowadziliśmy takie badanie również wśród przedsiębiorstw pod koniec ubiegłego roku, jeżeli chodzi o plany, jeżeli chodzi o inwestycje i adaptację właśnie nowych technologii, no to gdy spojrzymy na mikro i małe firmy, to ponad 50% tych mikro, małych firm mówi, że oni nie mają w ogóle w planach takich inwestycji i implementacji nowych technologii, co by sugerowało, że to nie jest zjawisko, które się rozleje tak bardzo masowo i szeroko na gospodarkę. Musimy pamiętać, że ponad 90% firm w Polsce to są właśnie mikro i małe firmy, więc nie skupiajmy się tylko na tych dużych firmach, w dużych biurowcach, gdzie tam to wykorzystanie tych technologii może być faktycznie większe, ale jeżeli mamy zobaczyć wpływ na całą gospodarkę, mamy mówić o zjawiskach masowych restrukturyzacji w firmach ze względu na technologię, to ona musiałaby się rozlać masowo na polskie firmy. Do tego pewnie będzie jeszcze potrzeba czasu. I to, co jest najważniejsze, na dzisiaj są bardzo dobre badania, które przygotował NASK i Międzynarodowa Organizacja Pracy, też dla Polski, które pokazują, że mniej więcej 30% miejsc pracy w Polsce występuje jakby w otoczeniu, w którym mogą doświadczyć wpływu AI. To nie jest jasne i oczywiste, czy ten wpływ będzie wspierający tylko ich produktywność, czy może ich zastępować, czyli czy to jest taki mechanizm komplementarny, czy substytucyjny. Takich najbardziej zagrożonych miejsc pracy według nich jest około 5% na rynku pracy, więc znów to nie jest dominujący obraz. A badania, które niedawno przeprowadziła Politechnika Warszawska, pokazują, że wobec AI jest taki sentyment około 40% społeczeństwa, że to jest mechanizm, który może doprowadzić do tego bezrobocia technologicznego. Więc mam wrażenie, że ta narracja, że to AI może pozabierać nam pracę, weszła pod strzechy i ona może dodatkowo wzbudzać te lęki i niepokoje związane z rynkiem pracy i padać na bardzo podatny grunt, nawet jeżeli po drugiej stronie nie mamy obiektywnych ani warunków, ani danych, które by to potwierdzały.
Niechęć. No tak, natomiast ja też widziałem chyba badania Campus AI i profesora Jemielniaka, o ile dobrze pamiętam, który mówił, że polscy pracownicy dość szybko wykorzystują czy też uczą się różnych narzędzi, a w firmach to jest gorzej, więc nawet firmy nie wiedzą, że pracownicy z tego korzystają i to się rozwija.
Znaczy, z pewnością tak jest, że tu mogą być ruchy i odgórne, i oddolne, że z jednej strony od góry mogą być wprowadzane narzędzia AI, z drugiej strony to pracownicy mogą przychodzić jakby z wykorzystaniem tego typu narzędzi. Natomiast ja bym był ostrożny co do tutaj podbijania tego bębenka, że Polacy są tak bardzo ucyfrowieni, bo gdy spojrzymy z kolei już na badania czy Komisji Europejskiej, to nasze kompetencje cyfrowe na tle europejskich są jednak dosyć słabe i wydaje mi się, że tu może być pewien jakieś zachwianie czy bias analityczny, że możemy mieć przekonanie zbyt daleko idące, że mamy tutaj jakiś bardzo silny zaplecze, jeżeli chodzi o wiedzę i umiejętności nasze w tym zakresie.
Kompetencji cyfrowych, tak. Tak, o ile się nie mylę, to badania za 2023 rok byliśmy na 25 albo 4. miejscu w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o społeczne kompetencje cyfrowe. No dobrze, przejdźmy, wróćmy do tego rynku pracy, bo powiedział pan kilka razy o tym właśnie, że no długofalowo nie mamy się za bardzo co martwić, no bo demografia. No właśnie, za 2024 rok współczynnik dzietności to jest 1,99 i on spada z roku na rok od kilku lat, czyli nie ma już tak wielu młodych osób, które wchodzą na rynek pracy i w tej perspektywie wygląda to coraz gorzej.
No tutaj sytuacja jest, powiedziałbym, delikatnie mówiąc, dramatyczna, bo mamy do czynienia z sytuacją, w której my wiemy, co się wydarzy na rynku pracy z perspektywy demograficznej przez najbliższe 20 lat, bo ta historia się już wydarzyła. Roczniki, które będą wchodziły na rynek pracy, będą tylko coraz mniejsze. Ta luka, która będzie powstawała na rynku pracy, będzie rosła praktycznie z każdym rokiem. My tutaj przygotowaliśmy taki raport w ubiegłym roku, który pokazywał, że tylko do 2035 roku, czyli w perspektywie 10 najbliższych lat, ta luka to będzie około ponad 2 miliony 100 tysięcy osób. To w największym stopniu dotknie sektor przemysłowy, jeżeli chodzi o spadek liczby osób tam pracujących około 400 tysięcy osób. Natomiast gdy spojrzymy już na ten wymiar udziału procentowego w poszczególnych sektorach, to ten spadek największy jest po stronie sektora edukacyjnego i medycznego. I to są takie wąskie gardła, które na pewno możemy zobaczyć w tej krótkiej perspektywie, tylko 10 lat, bo to pokazują wszelkie projekcje na przyszłość demograficzne, że największe trudności i te procesy zapaści demograficznej na rynku pracy będziemy widzieć w latach 40. tego wieku, bo tam te krzywe już zupełnie nam się rozjadą, więc to, o czym powiedziałem, to jest perspektywa tylko 10 lat. I gdy spojrzymy sobie na te ostatnie lata, jeżeli chodzi o nasze doświadczenia, to nie jest tak, że procesy depopulacyjne nas nie dotykały, bo właściwie od 2013 roku liczba osób w wieku produkcyjnym w Polsce maleje, ale my z tym poradziliśmy sobie w Polsce na dwa sposoby. Po pierwsze, rósł wskaźnik aktywności zawodowej i część osób, która była w bierności zawodowej czy w bezrobociu, przechodziła do stanu zatrudnienia. A drugi element, który nastąpił, to dosyć masowa imigracja, która przełożyła się na to, że dzisiaj mamy 1 200 000 pracujących cudzoziemców w Polsce, czyli około 7% naszego rynku pracy dzisiaj to są cudzoziemcy. No i gdy spojrzymy sobie na te dwie Dwa mechanizmy, które do tej pory stosowaliśmy, to oba już nie rozwiążą nam tych problemów, nawet w tej perspektywie kolejnej dziesięciolatki, ja już nie mówię później tych lat 40.
No tak, ale mamy ten trend wznoszący sztucznej inteligencji, która będzie coraz bardziej się rozwijała, no nie chcę powiedzieć zastępowała, no ale w pewnym stopniu tak, no zastępowała niektóre czynności, które ludzie wykonują.
Ona może ograniczyć nam część procesów, co może oznaczać, że na przykład nie będziemy widzieć tak dużego popytu na rynku pracy.
Mhm.
I to jest mechanizm, który możliwe, że przychodzi w najlepszym dla nas momencie, bo w warunkach, kiedy będą się kurczyć zasoby w Polsce, pojawi się przestrzeń na to, żeby albo część zasobów uwolnić, albo nie będzie konieczności, żeby część rekrutacji nowych się pojawiała. Tylko że do tego potrzebne jest masowe wdrożenie tej technologii. Druga rzecz to są kwestie automatyzacji pracy. Gdy porównujemy sobie statystyki robotyzacji w Polsce do tego, co widzimy wśród krajów naszego regionu albo w ogóle w Unii Europejskiej, no to tutaj też dosyć wyraźnie odstajemy i tu jest sporo do nadrobienia. Do tego oczywiście jest kwestia dalszej utrzymania procesów aktywizacyjnych. Są działania, które są podejmowane ze strony polityk publicznych, bo weszła w życie ustawa zmieniająca chociażby kompetencje i działania urzędów pracy w Polsce, które mają być w dużo większym stopniu nastawione na aktywizację nie tylko bezrobotnych, ale też osób bez zarejestrowania w urzędach, czyli tych osób biernych zawodowo. No i jest kwestia kontynuacji działań imigracyjnych, ale już bardziej wyselekcjonowanych pod konkretne kategorie w mniejszej takim liberalnym nastawieniu, że przyciągamy wszystkich, których tylko chcemy. No i te trzy działania, gdy się splotą ze sobą i będą aktywnie wdrażane, to da nam możliwość zamortyzowania tego uderzenia demograficznego, bo my jego całkowicie nie jesteśmy w stanie wyeliminować.
Przez długi czas mówiło się, że mamy zasoby bardzo duże, jeśli chodzi o osoby starsze, tak zwanych silversów. No ale ostatnio też dane, badania pokazują, że te osoby, pomimo że nie ma obowiązku pracowania dłużej, pomimo że czas pracy nadal pozostał i on pewnie z politycznych względów przez długi czas nie będzie ruszony, no bo to jest jak już i wybory, i kampanie wyborcze pokazały, taka płachta na byka, jeśli chodzi o podejście społeczne, no to osoby starsze zostają dłużej na rynku, przechodzą na emerytury, ale pracują. No, tym bardziej tak sobie pomyślałem, że no nie ma tych wnuków do wychowywania, co było tym argumentem, że babcie i tak będą pracowały, no bo dzietność coraz mniejsza, no więc chętnie te osoby sobie dorabiają, no a emerytury też no, jednak nie są aż tak bajeczne.
No mamy tutaj dwa obrazki. Z jednej strony faktycznie widzimy więcej pracujących emerytów. To też może być kwestia pewnej no, presji finansowej, tak, że po prostu te osoby zostają na rynku pracy, bo inaczej nie byłyby w stanie się utrzymać. Druga sprawa to jest niestety nadal utrzymujący się problem dyskryminacji ze względu na wiek w Polsce. My taki eksperyment przeprowadzaliśmy kilka lat temu. On był dosyć głośny i pokazał, że sfabrykowane CV, które przygotowaliśmy dla dwójki par kandydatów, gdzie mieliśmy 50-latków i 30-latków wysyłane CV o bardzo podobnych profilach, podobnych kompetencjach, razem z headhunterami przygotowaliśmy takie CV i wysłaliśmy je realnie w rynek. Zrobiliśmy nie badanie ankietowe, tylko realnie rozesłane dwa komplety fikcyjnych CV. No to zainteresowanie czy zwrotki na te wysłane CV zaproszeniami na dalsze procesy rekrutacyjne były dwukrotnie częstsze wśród 30-latków niż wśród 50-latków. Ba, w dużych miastach ta dysproporcja była jeszcze większa, więc w tych firmach, które jeszcze często na ścianach mają wypisane kodeksy etyczne i mówiące o tym, że tutaj mamy inkluzywny mechanizm włączania pracowników,
Ageism.
tam ten ageism wyszedł nam jeszcze silniej, więc mamy z tym problem, bo z jednej strony wiemy, że jesteśmy społeczeństwem, które wśród krajów OECD będzie się starzało prawie najszybciej. Tylko Korea Południowa będzie miała szybszy proces starzenia niż Polska i w latach 60. tego wieku dogonimy w tym zakresie Japonię. Drugi element, który widzimy, no to kwestia oczywiście procesów depopulacyjnych, więc tam jeszcze się nakłada wątek taki czysto strukturalny, bo my nie tylko mamy tą lukę ilościową, ale też w tym wieku przedemerytalnym będzie nam schodziła część takich zawodów i profesji, gdzie młodzi w tych zawodach się dzisiaj nie uczą, czyli to dotyka w dużej mierze tak zwanych błękitnych kołnierzyków, powiedzielibyśmy absolwentów szkół zawodowych czy branżowych, którzy mają często fach w ręku, którzy wykonywali dotychczas swoje prace, nie wiem, w budownictwie, to są też pielęgniarki, położne, salowe. Tam wiemy, że średnia wieku potrafi przekraczać 50 lat, się zbliżać po prostu mocno do wieku emerytalnego, a na to miejsce wchodzą osoby zupełnie inaczej wykształcone, często z wyższym wykształceniem, które chcą realizować się w sektorach usługowych, tam gdzie jest wyższa wartość dodana i tam nie ma tej zastępowalności w dużej mierze, więc te luki po stronie sektorowej będą jeszcze wyraźniejsze, więc to jest jedno z kluczowych wyzwań, z którym się będziemy mierzyć. A na widnokręgu nie widać tutaj dobrych wskazań, bo gdy spojrzymy na wskaźnik dzietności w ostatnich latach, to on zjeżdża nam jeszcze szybciej niż pokazywały nawet najbardziej negatywne projekcje i no widzimy, że zbliżamy się do wskaźnika dzietności na poziomie 1, czyli idziemy ścieżką właściwie koreańską, bo tempo spadku jest bardzo, bardzo szybkie. No i trzeba sobie jasno powiedzieć, że na mapie Europy prawdopodobnie będziemy krajem o największych wyzwaniach demograficznych, a to długoterminowo no, może obniżyć też perspektywy i tempo wzrostu gospodarczego takiego długoterminowego w Polsce, no bo jeżeli spada nam liczba ludności, no to mamy mniej podatników, mniej konsumentów, mniej pracowników, co potencjalnie może się przekładać na Konieczność zmian, ale te zmiany trzeba wdrażać dzisiaj.
Mhm.
Więcej kapitału, więcej inwestycji. To jest rozwiązanie, żeby z taką pułapką sobie radzić, a gdy spojrzymy dzisiaj na nakłady inwestycyjne i kapitałowe, no to widzimy, że tutaj jeszcze nie jesteśmy na tej ścieżce mocno wznoszącej.
Chciałbym zapytać o jeszcze jedną grupę społeczną, osoby z niepełnosprawnościami, bo jakiś czas temu też rozmawiałem z człowiekiem, który prowadzi właśnie taką agencję pracy, sam jest niepełnosprawny i on mówi, nadal pracodawcy się boją. Pomimo, że są dopłaty, pomimo, że są różne ulgi, pomimo, że są możliwości dostosowania stanowisk pracy, pomimo, że te osoby są czasami chętne i są bardzo lojalnymi pracownikami, no to jest taka bariera psychiczna.
Tak, ta bariera jest i widzimy ją też w danych, gdy porównuje się chociażby Polskę do innych krajów Unii Europejskiej, to wskaźnik aktywności zawodowej osób z niepełnosprawnościami mamy jeden znowu z niższych w Unii Europejskiej. Jesteśmy wyraźnie poniżej średniej. Gdy patrzymy na takie grupy defaworyzowane na rynku pracy, no to wśród osób z niepełnosprawnościami ta sytuacja chyba wygląda najgorzej, bo gdy patrzymy na młodych, na młode matki, czy właśnie na pracowników w wieku przedemerytalnym, tam też jesteśmy poniżej średniej unijnej, ale ta luka najbardziej jest wyraźna wśród osób z niepełnosprawnościami, a ta grupa też nam rośnie, bo to nie muszą być tylko niepełnosprawności chociażby fizyczne, mogą być też umysłowe, psychiczne. Mamy tutaj, wiadomo, kryzys dzisiaj, jeżeli chodzi o sytuację i zdrowie psychiczne, także wśród młodych, więc to nie jest zjawisko, które będzie niepowszechne, raczej będzie się upowszechniać w większym stopniu. Więc tutaj potrzeba jest, żeby pracodawcy też no, gdzieś z tymi swoimi stereotypami się zwalczyli, no i mieli świadomość tego, że i średnio, i długoterminowo no trochę muszą wyjść z takiej strefy komfortu, gdzie ten wybór pracowników był duży, ten okres wysokiej demografii mamy absolutnie za sobą, większość zasobów kadrowych na rynku jest zagospodarowana i trzeba sięgać też po te zasoby, może które trudniej będzie wdrożyć do organizacji, może które czasami wymagają tego, żeby nie zatrudniać na pełen etat, tylko na przykład na cząstki etatu, żeby to było więcej pracy zdalnej albo hybrydowej, żeby wyjść trochę naprzeciw potrzebom pracownika w większym stopniu niż to, co mieliśmy do tej pory.
Tak pomyślałem sobie, że podsumowaniem naszej rozmowy jest to, że te obawy o rynek pracy może są zasadne, tylko nie tam, gdzie one, od których zaczynaliśmy, że będzie bezrobocie, że będzie fala zwolnień, tylko raczej o to, że no, pracodawcy muszą bardziej dostosować się do tego rynku pracy, do populacji, którą mamy.
No, ja może jestem trochę skrzywiony, bo nad tym rynkiem pracy ślęczę i różne dane z niego regularnie przeglądam, ale gdybym miał wskazać takie kluczowe perspektywy wyzwań dla polskiej gospodarki, to powiedziałbym, że obok energetyki i transformacji cyfrowej, to właśnie kwestia depopulacji i zmian strukturalnych na rynku pracy to będą kluczowe wyzwania dla naszej gospodarki. Wokół tego Potrzebny jest naprawdę zintegrowany wysiłek, aby działać, bo jeżeli ten nasz model gospodarczy ma się utrzymywać i model wzrostu ma transformować, to są trzy ogromne wyzwania, z którymi musimy sobie po prostu poradzić.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Moim i państwa gościem był Andrzej Kubisiak z Polskiego Instytutu Ekonomicznego.